Cześć wszystkim bardzo serdecznie w materiale z gry Battleborn. Będziemy dzisiaj cisnąć sobie z Vertezem taką rozgryweczkę. Ogólnie to jest gra z wczesnym dostępem, dostaliśmy dostęp i mieliśmy sobie, jeżeli nam się gierka spodoba, ewentualnie coś nagrać. No to postanowiliśmy sobie, kurde, no całkiem okej, całkiem okej. Fajnie to wszystko wygląda, zaraz to zresztą zobaczycie. Tu już nie będę wam pierdzielił, tam pamiętajcie Facebook, Instagram, pamiętajcie, to jest bardzo ważne, ale to później, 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 to jest najważniejsze teraz. Najważniejsza jest oczywiście rozgryweczka i zaraz się właśnie tam przenosimy, tak więc magiczne intro, czy jakieś tam inne ciulstwo i zaraz się widzimy w rozgryweczce.
Lecimy. LJ stwierdził, że on nie będzie latał z pistoletem. On będzie Jedi i będzie napierdzielał jak leci.
Jolo! Ja po prostu bardziej wolę postacie bardziej kontaktowe, żeby się napierdalać, nie?
Dobra, to są nasze. Już naszych zdzieliłem, a co, bo mogę. Powiem wam, że pierwszy raz właśnie w to gram, LJ już sobie kminił, ja sobie patrzyłem tutaj bardziej tryb taki fabularny.
Bliska.
LJ sobie pograł właśnie na tym, co teraz ćwiczymy.
Tam już widzę przeciwników, bliet!
Także zobaczymy, co to będzie.
Widzę tam przeciwników, bliet!
Gdzie oni są? Są! Są, dobra.
Nie to, kurna!
Naparzana!
Ciachoj to!
Woohoo! Nic nie widać.
Jezu, jak ja nienawidzę Actiona, że on takie przycinki robi.
Czekaj, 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 bo tu się wszyscy skupiliśmy w jednym miejscu. I trochę niezbyt. To są nasi w końcu, czy nie?
Dobra.
To jest bot.
Tak, znaczy ci fioletowi, jakby podświetleni fioletowi to nie.
Dobra.
Gdzie uciekacie? Kurna, Action, nie denerwuj mnie.
No uciekli sobie, uciekli, uciekli.
Bo przycina mi się menda co chwilę, nie? Przy takich akcjach mocniejszych.
Mhm. A ja zauważyłem, że oddaliłeś mikrofon, bo cię dzisiaj słyszę niż przed nagrywaniem.
Oddaliłem? To mogę się drzeć bardziej. Eee! <laughs>
<laughs> Spoko, może mój mikrofon ci łapie. O ty kurde, tutaj jesteś.
O.
Wow, jak mnie zbombardował.
No nie, to kurde, bo mi cały czas się myli, jak się skille używa, żeby używać...
Wow, majst rakiety, jebć.
O! Czego dobiłem?
Czekaj, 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 bo jestem pod jakimś ostrym atakiem, nie wiem z której strony. A nic, muszę to rozwalić.
Kurde, próbuję to działko rozpierdzielić, ale <laughs> i ono jest na górze.
Dobra.
Oż ty, mordę, nie, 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 nie.
Ja spierdzielam stąd.
Uciekam stąd, spierdzielam stąd. Hu, hu.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, jakieś robociki mnie biły.
To da się rozwalić? Nie. To musi dać się rozwalić.
<laughs> Nie, tego się jakoś tak właśnie nie da rozwalić. To jest jakaś taka niszczarka, coś takiego, nie ogarnąłem, co to dokładnie jest. Ale tam mamy przeciwników.
Okej, widzę. Co wystrzeliło go w kosmos?
Oje, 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 oje.
Dobra, mamy to. Cześć. Cześć, ziomek.
Nie ma takiego bicia, kurna.
Gdzie biegniesz? Wow, coś mnie od tyłu bierze!
Halo, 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 halo.
Jakiś zboczony robal. Co ty tam robisz?
Czemu jeszcze? Aha, to ty, nie, to nie ty.
Nudzi ci się?
Dobra, zostaw go! Bliet. <laughs>
<laughs> Jak się bawisz tam na dole?
Dobra, ogólnie mamy zdobyć 500 punktów, nie wiem, czy wiesz, nie? To jest taki tryb gry.
Mhm. Ej, zabili nam typa.
Tak, ale on się odrodzi, wiesz? To się co chwilę odradza po paru sekundach i po prostu jakby kontynuujesz i ciśniesz do momentu, aż nie będziemy mieli 500 punktów po jednej stronie.
Tak, okej. Mhm. Dobra. Ty, typa nie mogę trafić. Co jest?
Jo! <laughs> Level up! O, dziękuję.
O, cześć.
<laughs> Ale fajno.
Ty, to mój odpowiednik, to moja postać, tylko że w przeciwnej drużynie. Idę go zarąbać.
Wow, wow.
Ej, gdzie spierdzielasz?
Hop, wow.
Franek. O, o. O, o, o. To jest jakaś rakieta.
Kurde, on jakiegoś skilla dziwnego użył. Fuck that shit. Oh, fuck that. Oh, fuck.
Co, padłeś?
No, ale zaraz się odrodzę, spoko.
Co ty gadasz?
No bo mnie ten, to jakiś taki tank.
Czekaj.
Killer jakiś, kuźwa.
Czemu do mnie wieżyczka daje?
Stary, jak on ma 1500 health'a, a ja mam, kurde.
I nie tylko wieżyczka!
O, 1000.
O, o, o! Odwal się! Masz z rakietki! Znaczy z rakietki, no kurde, z granata! No odwal się, jak się przyrąbał do mnie!
Feel my blades!
Jeden.
O, ale punktów nabijamy szybko. Co się dzieje, ty?
Mówisz?
Rozpizgomy ich, panie.
To dobrze. Trzeba ich jechać, bo kurde... Mnie to już jeden zabił, to się wkurzyłem. Szybko, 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 szybko.
No jakim cudem? Halo!
Co ty tak padasz?
Nie, bo on ma taką umiejętność, która jakby zamraża na chwilę i on w tym momencie wszyscy mogą mnie napierdzielać ile chcą, nie?
Gdzie on jest?
O tutaj właśnie, na wprost. Dawaj, on już ma mało HP.
Czekaj, leję mojego, leję siebie. Dobra, zabiłem siebie. Ty, to ten Hannah Montana jakiś?
No, on taki duży jest, z minigunem.
O skurwol.
On jest przerąbany.
Dawaj, jest, padł, okej.
No stary, jak ja już go kurde ze dwa razy napierdzielałem, nie? Jeszcze z tymi skillami.
O nie, to ten, co mnie zabił! Giń, śmieciu! Oj, dobra, niewidzialność uruchamiam i na razie. <laughs>
Oni uciekają też, żeby się leczyć jakby, nie? Dodatkowo, jak mają mało HP.
Tak?
Dlatego trzeba ich dobijać. Bo kurna.
Dobra, czekaj.
Gdzie uciekasz? Nie ma.
Trochę ci plecy zwolniłem.
Halo. Halo. Uhu.
Czekaj, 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 to nasz, to nasz, to nasz tutaj.
Wiem, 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 wiem.
Gdzie on ci uciekł? Czekaj, mapka, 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 tutaj gdzieś.
Nie, ja już go zniszczyłem.
Mhm, super. O, cześć, witaj. Jak się bawisz? Kurde, w kącie.
Czemu oni wskakują sami do tej niszczarki?
O, coś tu się dzieje.
To jest też takie śmieszne trochę.
Czekaj, ja tutaj niszczę jakiegoś akceleratora.
Dobra, okej, spoko. Udało się.
Dobra, razem to zrobiliśmy, świetnie. O ty, Oscar Mike, tak? Tak się bawisz? Myślisz, że jak jesteś moją postacią, to jesteś lepszy? O, znikam! Nie! <laughs> Nie zdążyłem!
Jej!
Jej. Ciu.
Wow, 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 wow.
Wow.
Jakaś rakietka do mnie napierdziela. Co? Co? Taki ostry jesteś? Oż ty, panie! Ui! Dobra, schowałem się. O, co? Ej, zafrizował mnie.
Dobra, widzę.
Ty cipko! Ty piczo! Hudu! Zbiłem ci tarczę. Bliet!
Uważaj, bo ci coś ciśnie, widziałem przez chwilę, ale już nie.
Wiem, że mi ciśnie, ale go biję. Zniszczę cię, zniszczę cię, jest level up! Oh yeah!
Czekaj, już coś tam nam zabiło naszego, to ja się tam przejdę.
Mam level upa. O kurde, nie, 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 minigun! Ha, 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 ha. Woo!
Czekaj, trochę ich osłabię. Bo im rozwalam coś takiego główienkowate, super.
Holy fucking shit! Chodźcie, chodźcie, panie!
Nara, nie macie kontroli.
Nie, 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 ja nie chcę go, nie chcę go!
No more, motherfucker.
Fuck, fuck, fuck! Uciekam, uciekam.
Dawaj to.
Taktyczny odwrót. Zamroził mnie!
Co to jest?
Piczo!
What the fuck is that?
Nie, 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 nie. O Jezus Maria, jak blisko. Ej, no tu jest minigun!
Rewanż!
Fuck that shit!
Czekaj, robię rewanż z Oskarem Mike'iem. No szybko to ładuj. O ty w dupę. Elitarny bot!
Ahaha!
Mam już F-kę, nie mam jeszcze ulti, kurde.
Ej, no, ale chociaż tego pokonałem, kurde.
Idź tutaj, pierdzielę.
Jeden.
O nie, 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 nie.
Co ja tu mogę?
Znikam!
Melee combos. Ja chcę melee combos.
Fuck, oh, fuck, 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 fuck.
A czym ja to mogę uruchomić?
Ja pierdzielę, ale akcja tu jest przekozacka po prostu, nie? Mogę coś jeszcze użyć? Jak użyć tego dodatkowego skilla?
Dawaj, dawaj, dawaj!
Halo?
Odkryty mu strzelaj! Coś mi od 20 HP, nie?
2, 3, 4, 5, F.
Spierdzielam! Ach! Coś mnie namierzyło.
F mam nie.
Ja pierdzielę.
Ty, mam dwie umiejętności i jedną mam taką w rogu i nie wiem, jak jej użyć. R, T. Kurde. Mam jakby trzy umiejętności, mogę tylko użyć dwóch.
Tak, tak, tak. To jest tak jak wiesz, jak w LoLu miałeś to na przykład.
No dobra, ale.
Specjalne umiejętności. Ja pod E mam taką, ja mam taki granat pod E, pod Q mam niewidzialność, a pod F, którego jeszcze nie mam, bo jeszcze nie mam levelu, mam właśnie taki nalot z powietrza.
Aha, chyba że to jest taka. Aha, spoko. Dobra, aha, tu są takie te wieżyczki, które nas jakby leczą też.
To jest zarąbiste.
Tego nie zauważyłem. To, co ja im rozwalałem, nie? Nie ogarniałem, dobra.
Mhm.
To jest w stanie. Dobra, tego nie ogarniałem, dobra.
Dobra, Montanę rozwalam. Co ty, Montana?
Idę do ciebie, idę do ciebie, idę do ciebie. On jest duży.
Czekaj, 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 czekaj. Bo to tank jest. O kuźwa! Dobra, wpierdzielaj mu, ja też mu wpierdzielam.
<laughs>
Dawaj, Montanę.
Nie, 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 nie. Leczcie mnie, leczcie mnie, halo. Leczcie mnie.
Nie uciekaj!
Które mnie leczy, to mnie leczy.
Hahaha! Level up, motherfucker!
Dobrze. Tam ktoś jest.
Nie wiem, co tam się dzieje, więc strzelę tym.
Widzę kogoś, widzę kogoś.
To jakiś Slipknot tam lata. A nie, to Shepard!
O, chudzia! Oj, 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 oj.
Dobra, tacham go, tacham go, tacham go.
Dużo żołnierzy tu jest.
Ja się tam nie zbliżam, to na odległość pomagam, wiesz?
Bliet! No, no, no. Ła!
Więcej działam. Dobra, padłeś? Świetnie.
Padłeś, powstań. <laughs> Fuck, tu jest jakiś laser. Ho, ho. Nie. Nie, panie, nie.
Jak się bawisz?
Dobrze. A tu jakiś mamy healera jakiegoś, kurde. Wypierdzielaj, babo. Dziadu jeden cholerny, wiedźmo jedna. Kurna, co? Ucieknie? Nie ma uciekania! Kurna. No chciała uciekać menda i uciekła.
Dobra, padło. Nie, nie padło. Świetnie. Tak, oczywiście jeszcze powiemy coś takiego.
Ale ja się lubię tak napierdzielać.
Jeżeli wam się ta gra na tyle podoba, żebyście chcieli odcinki kolejne, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, to wam będziemy nagrywali, bo tak właściwie nie wiemy, czy to wam się spodoba, czy nie, ale nagrywamy. <laughs> Nie wiem, jak wam się to ogląda, ale ja się świetnie bawię.
Dzięki, healer, pomagasz mi w piździe. Level up, bliet!
Który cię healuje?
Jest! Jakiś taki w bereciku. O, Miko, tutaj masz koło niego.
A on?
No.
Dobra, dobra, dobra.
To jest taki nasz healer, bo zauważyłem, że nas leczy, nie?
Co to jest? To jest chyba ich spawn.
Nie wiem, nie do końca, ale tu można coś rozwalać.
To tam jest defense turret za... O kuźwa.
Wow, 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 wow! Hu!
Za ochroną, <laughs> także uważaj na niego.
Hudu! Wow! Co jest? Halo! Jak mnie ubili, ty! Czekaj, halo! O, no i dobra. <laughs>
Co, padłeś?
Dopadłem, no. No bo tam była wieżyczka jeszcze z drugiej strony, nie zauważyłem.
No, no, no.
O, mamy coś nowego. 3 sekund silence duration. Dobra, daj mi to. Dziękuję.
Ej, mam złą wiadomość, przegonili nas w punktach.
No właśnie widzę, że nas przegonili, bo musimy się bardziej skupić na tym. Na defensywie.
O, fuck.
Bo ja napierdzielam jak ten debil, no.
Mhm.
Bo ja lubię. Ale powiem ci, że wcześniej jak grałem sobie rundkę jedną z botami, no to cisnąłem ich ostro, nie?
O, o.
Wbiłem 500 punktów, oni mieli niecałe 100, więc nie są tacy mocni.
Chyba mam jakiś fokus na siebie. Czekaj, biję tutaj coś od nich.
Co mnie tu się napierdzielacie?
O! Fruzuje mnie! Nie mogę teraz przegrać, bo go zabijam, super.
Nie, to nie ten, kurde, to jest mój, ja pierdzielę.
Wow, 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 wow. Montana, nie, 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 znikaj!
Ech, giń.
Raz zniknąłem, zniknąłem, zniknąłem. Aj, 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 niedobrze, niedobrze, niedobrze. Szybka lota, szybka lota, bo zginę zaraz. Dobra. Tarcza mi się odnowiła.
Ech.
Ale bullshit.
Wow, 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 okej.
Fuck.
Ej, halo, sfrizowało mnie, sfrizowało mnie! Kurna! Mm. Ja nie lubię, jak to frizuje.
Fuck, Montana w tarczy! No nie.
Nie wiem, kto ma tą umiejętność albo co ma tą umiejętność, ale to jest denerwujące, to jest najbardziej denerwująca umiejętność, nie?
Taki tank.
No sfryzuje cię i się ruszyć nie możesz, no bliet.
Tam ja miałem gorzej. Skupił się na mnie ten z minigunem i od razu padłem praktycznie.
No bo mi, no ja też miałem przerąbane, między ściankami się z nim goniłem, nie?
<laughs> No.
Też mam jakiegoś tanka, kurde, jakiś... Co to jest za klasa? Ja pierdzielę, jaki kurde mutant. Dobra. Lecę. Lecę, pędzę.
Nie.
Kurno, dziadu! O, co już uciekasz? Co już uciekasz? Kurna, dziadu! Tak cię dojadę, tak cię dojadę, kurno, tak cię dojadę. Gdzie? Zgiń.
Bliet.
Zgiń, przepadnij, kurde. Dobra, lecę gdzieś tędy. Bo od nadmiaru emocji aż mi, kurde, ciśnienie skacze. Chodź z powietrza!
Tam się bijecie, kurde, z lewej.
O, double assist, kurde, czaisz to? Level up! Jak... <gasps> Odblokowałem sobie jakąś umiejętność! Oh yeah!
To naparzaj tym. O, pomagam, zniszczę wieżyczkę.
O, jakieś spoko, zajebiste! O kurde! Jaki kurde huragan śmierci, bliet!
Dobra, wieżyczka im padła. No to co ty tam?
O!
Nara mi z tym.
Zarąbiste to jest, wciul! O, dobra, uciekam, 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 no już uciekam, uciekam!
Czy ktoś cię gonił, widziałem?
<laughs> Tak! Oh, shit!
O kurde, to cię... O w mordę, to się cała...
Nie, proszę.
O, armia...
Proszę
No nie, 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 zamroził mnie! Nie, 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 odwal się ode mnie.
mnie zostawić. Hu! Dobra. Ja go będę gonił między ściankami. Ja mu się nie dam.
Okej.
Ja mu się nie dam. Tylko przydałby mi się healer, a gdzie mamy healera? Healer. Healer, gdzie jesteś, jak jesteś potrzebny, bliet?
Fuck, ktoś do mnie naparza za ostro. O, no nie, to ta wieżyczka.
A tu jest wieżyczka ich! Kurde, rozwalam ją, czekaj.
Weź się rozwal, bo kurde wkurzająca jest.
Dobra, jest rozwalona, dobra, dobra, dobra. O! Nie, zamroził mnie, nie!
Cześć, rzuciłem tam granat.
Już wiem, kto zamraża.
Może coś działam.
Ten taki z tarczą. Ten z tarczą zamraża, on jakiegoś dziwnej umiejętności używa i ten zamraża.
Mhm.
O, tutaj proszę bardzo, 20% lifesteal, dziękuję bardzo.
Dawaj Oskara Majka, Oskara Majka, dawaj, dawaj, dawaj. No nie, naparzają we mnie.
Ogólnie jak widzicie, co poziom jakby mamy też umiejętności takie podwyższane, tak?
Aaaa!
Czyli te podstawowe, które mamy, zwiększają swój damage i tak dalej, i tak dalej, nie?
Dobra, zabity chyba. No nie, to ten kurde we mnie naparza.
Ale i tak już mam więcej życia.
Zniknij.
Na początku miałem chyba z 700 punktów, teraz mam 1200. Czemu tak lamię, bliet?
Mhm. <laughs> Ty mówisz, że lamisz.
No!
Razem lamimy.
Huragan śmierci!
Jakie to jest mocne, stary!
Czekaj, czekaj. Dobra, dobra, mam level up, świetnie.
Rozwaliłem tanka tym jednym atakiem, to jest niewiarygodne.
Jest super.
Holy shit! Jakie to jest Giń, level up!
Ty, ja tego tanka też parzyłem. Może razem.
Halfway there, our minion altars have been relocated.
Tak to się robi.
Weź tego Sheparda.
Okej, próbuję.
Bo ja też go walę. Świetnie.
Giń.
Co oni mają taką przewagę? Weźmy im coś rozwalmy.
Ty, ale to się odnawia co chwilę. Co to ma być? Czemu to się odnawia co chwilę?
<clears throat> Specjalnie tak.
No kurde, to ja tu będę czekał i czekał, i aż się odnowi, będę to rozwalał. <laughs> Ty, no mają więcej punktów. Co jest, kurde? Jak to tak? Wow, tu jest dużo wieżyczek, to jest niebezpieczne.
Nie wiem. No właśnie ja niszczę tą, koło której jesteś. Widzisz, jak pada?
Dobra, ja ją dobiłem.
Mhm.
Na szybko. Trzeba tu pomóc naszemu koledze.
Okej.
Kurna. Dobra, jest.
Padło. Wow, wow, wow. No nie nawala do mnie tank.
Wow, uważaj, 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 uważaj. Dobra, czekaj. Taktyczny ten odwrót.
Uwaga, bo tank jest zły.
Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Jest tutaj?
Jest na dole.
Jest tu, to dobra, czekaj.
Mhm.
Zasadzę mu huragan śmierci.
Okej. To ja muszę się odnowić trochę z życiem. Czy mnie uleczysz?
Stary, on jest niepowstrzymany, niepowstrzymany, nie do zabicia!
Czy mnie nie leczy?
<laughs> Zaledwie pół HP mu zjechałem, nie? Tym całym tornadem.
No, no, no.
A wcześniej zabiłem takiego typa od razu, nie?
Okej.
Co to za moc? Co to za moc?
Moc śmierci. Czemu nam punkty nie rosną, a im rosną?
Wiesz co? Mi się wydaje, że ich powinniśmy właśnie jakby w drugiej kolejności zabijać, a bardziej przejmować jakby te wieżyczki chyba czy coś.
O kuźwa.
Nie do końca czytałem właśnie, o co chodzi w tym trybie, ale tak jak było nawet zdjęcie wieżyczki, to mi się wydaje, że jak będziemy rozwalać po prostu te ich wieżyczki i tak dalej, które im gdzieś tam pomagają, to wtedy prawdopodobnie będziemy mieć też więcej punktów.
Mówisz? Aha. Mhm.
Bo ja pamiętam, że latałem po mapie i rozwalałem jakieś takie dziwne punkciki.
No. Mhm.
Takie, kurde, no do końca nie wiem, jak to dokładnie wyglądało. Ej, tu można budować to. Uuu, o to chodzi, akcelerator zbudowałem.
Co budujesz?
Nie wiem, z punktów jakichś zbudowałem akcelerator jakiś, nie?
Tak?
Jeszcze mówię, nie do końca się ogarnia te gry, wiadomo, że to...
Świetnie. Aha. No bo to pierwszy raz gramy tak właściwie.
No tak naprawdę tak. Dobra, to będę rozwalał. Będą punkty wtedy? Powinny być. Jop, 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 jop.
O, coś to daje.
Challenge, o, complete, coś tam. 25 command XP, coś tam, coś tam, coś tam.
Mhm. Spoko.
Coś tam, coś tam, coś tam. O, akcelerator im rozwalę.
Mhm.
Giń. Co? Będzie punktów więcej? Ty, czekaj, na czym oni punkty zbijają?
Nie wiem, bo oni kurde jakoś zarąbiście to robią, nie?
Halo! No.
A nam w ogóle nie rosną te punkty. To jest najgorsze.
No właśnie ty. Oni mnie cały czas... Wow!
Co?
<laughs> Robociki mnie zaatakowały.
O, level up znowu, ty.
Okej.
Wszystko spoko, level up, ale...
Patrz, zabity i ani punkta nam nie dodało.
No właśnie patrzę, ty.
Giant minion moving out.
Chyba że to chodzi, żeby eliminować tylko i wyłącznie tych.
Bring it to Minrec.
Ale nie wiem, ja wtedy jak grałem, to ja naprawdę punktów nabijałem jak porąbany, nie?
Mhm.
Minrec favors our
A teraz jakoś mi to kurde nie idzie.
Co oni zrobili, że punkty dostali?
Kill them
Nie wiem,
Goddammit.
before they reach the altar.
naprawdę nie wiem.
A, trzeba z minionkami podchodzić do tych ich punktów i te minionki to naparzają w to, wiesz?
Z czym?
W te bramki od nich.
Aha. Aha.
Ogarniasz?
A może.
Także rozkminiliśmy.
<laughs> Fajnie, że dopiero teraz.
Tak.
A co, ale sami nie możemy.
<laughs> Ale zobaczyłem, bo tutaj podbiegli do tego, no nie? I zaczęli w to naparzać i tam punkty doszły.
Czekaj, to może te robociki mamy doprowadzić, tak? Te małe.
Tak.
A, dobra, dobra, dobra. Kurna mać, bije mnie, dziad. Kurna!
Taka rozkminka. <laughs> Dobra, <clears throat> chyba trzeba je naprowadzać.
Spierdziel.
Bo ja to nie wiem.
Dobra, to teraz gdzie one są? One są tutaj, dobra.
O, tutaj lecą jakieś.
Idźcie, idźcie, idźcie.
O, dobra, chodźcie, chodźcie.
O, dzięki healer, dzięki, dobra. Idźcie, idźcie moje małe minionki, zaraz sprawdzimy.
To ja wiem.
Uwaga, dobra, nie ma wrogów. Dawaj, dawaj, biegnijcie, biegnijcie, maluszki. Biegnijcie! O nie!
Jest wróg z tyłu, to ja go ogarniam.
Wow! Tu, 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 tu.
Critical, ale żyje. Nie widzę go, uciekł.
Coś się dzieje tutaj!
Pierdzielił.
Nie, to ucieka!
Ale wbili nam punkty, wbili nam punkty, wbili nam punkty, okej.
Dobrze, dobrze, dobrze. Czekaj, bo kurde, zużyłem tego bezsensownie. Halo, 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 halo.
Dobra, zabity Montana.
Enemy forces at 40% strength.
A, to ten, dobra. Ja czasami nie ogarniam, który jest nasz do końca, który nie.
Mhm.
<laughs> A tego mushrooma to ja mogę ten? Nie, coś go nie mogę uleczyć nawet. Wow!
Wiesz co, trzeba... Fajnie byłoby się skupić
Tu są!
na naprowadzaniu tych minionków i na bronieniu naszych punktów, żeby te ich boty tutaj tak nie chodziły chamsko.
No, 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 no. Ale wtedy musimy te robotki ich też chyba rozwalać, co nie?
No ich tak.
No. Dobra.
Naszych nawet nie.
O, czekaj, idą nasze, idą nasze, dobra, dobra, czekaj, bo tu są te. Spierdzielaj, dobra. Chodźcie nasze minionki, chodźcie, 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 chodźcie.
Dobra, dobra.
Ze 4 minionki pójdą, to będzie dobrze. Kurde, oni prawie mają 500 punktów, gadamy, bo się dopiero teraz ogarnęliśmy.
O fuck. No właśnie, oni wygrywają. Dlatego tutaj trzeba ochraniać.
Ty, patrz ile punktów! Patrz ile punktów żeśmy zdobyli nagle. Co to jest? Jakiś kryształ czerwony mi się pojawił, what the fuck?
Ej, zbudowałem.
Halo, halo, czekaj, bo mi bije, ja nawet nie zauważyłem, kurde.
Ej, zniszczyłem to. Ej. Ej, jak zniszczysz ich tego tureta, no nie?
Co? No, no.
To możesz wybudować własnego. Ogarniasz?
Aha, no to tak właśnie robiłem. Jakiś akcelerator taki zbudowałem wcześniej, który nas leczy chyba, czy coś takiego.
Dobra. Mhm.
Ale nie ogarnąłem, bo zbierałem punkty, ja nie wykorzystywałem tego, nie?
No. Zastanawiam się, jak zniszczyć ich... A, dobra.
Kurde, jakaś picza mnie zaczęła nawalać, nie?
Czekaj, bo tu bociki latają obok. Jeb was.
<laughs>
Jeb cię w oko i ciebie też jeb w oko.
Idę pomóc. Idę pomóc. Dobra, skupimy się teraz tylko wyłącznie na robocikach.
Ty zabiła mnie. A, to rakieta. A nie, to gościu do mnie strzelał.
Kurde.
Myślałem, że też to rakietka mi tak dowaliła.
Fuck. Ej, mimo wszystko jest to do wygrania, bo ogarnęliśmy, o co chodzi, tylko trzeba te robociki rozwalać.
Tak, tak. Właśnie.
Piździet.
<laughs> No, dawaj, respawn, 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 respawn. Dobra, lecimy z koksem. Trzeba nasze wieżyczki budować.
Aha.
Bo wiesz, wieżyczki będą naparzały do tych fagasków małych. Będzie action.
Tylko coś nie widzę. Nie widzę, nie... A tu jest akcelerator jakiś zły.
Kurde, ej, zdobywają punkty!
O, fuck you!
Build.
No mają przewagę, bo nie wiedzieliśmy, o co chodzi, ej.
Właśnie tak.
<laughs>
Co tu jest?
A ja się właśnie zastanawiałem cały czas, po co to, bo te małe robociki tam wskakiwały, nie?
Czemu nie mogę to zbudować? God damn. O, tam jest Bolżul. O, trafię do niego, trafię, trafię, trafię. Poszedł mój granat tam. Coś ugrałem tym granatem, ale niekoniecznie. Gdzie uciekasz? O, Bolżul uciekł.
Biję ich tu.
Dobra, walę do ich tej maszynki.
What the fuck? Nie, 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 nie. Oh fuck you shit. Oh,
Co tu się dzieje?
kurde no!
A!
Nawet nie ma jak się ruszyć wtedy, jak cię napierdzielają.
To ten Bolżul mnie bije.
No mówię.
A, idź ty żulu jeden!
<laughs>
A! No nie, ma tarczę. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie masz tarczy! Co do mnie wali jeszcze?
Szybciej, kurde.
O!
Dajesz, dajesz! Niszcz, niszcz go.
Nie ma mnie. Rozumiesz? Panie Oskar.
Kurde, zdobywałem punkty ciule, no.
No giń!
Damn it.
Kurde, no nie, zabił mnie. God damn it.
Fuck.
Ej, 7 punktów im zostało, <laughs> żeby wygrać.
No wiem. To jest nie do wygrania, bo my się za późno zorientowaliśmy. To jest niemożliwe teraz.
Tak, tak. Się cieszyliśmy. Ojej, 2 punkty. Niedobrze.
Czekaj, tam są robociki.
No. 1 punkt.
Chodźcie, robociki do nas tutaj, chodźcie.
Sekunda i lecimy.
Ty, no 2 punkty jeszcze, halo!
Tak!
Kurna!
To nie.
Czemu wy wylecicie tam? Przecież mieliście tam już wejście. No ja pierdzielę, co za idioci.
No.
Mieli tam już przejście, to polecieli, kurde, zupełnie gdzie indziej, no.
Kurde. Nasza maszynka padła, ale na mapie widzę, że ktoś z tych jest.
Dawajcie, robociki, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Ambra, Ambra. Ambra musi paść.
Szybciej, szybciej, szybciej. Albo może chodzi o to, że każde inne robociki w inne strony muszą, w inne portale, znaczy w inne te dziurstwa takie.
Tak, bo one mają różne te kierunki swoje, wiesz?
309. Ty, oni już mają 500, fuck you!
Już! God damn it!
Nie, za późno się ogarnęliśmy.
Ale spoko! Ale spoko. Ogarnęliśmy, o co chodzi. Jakbyśmy z wejścia wiedzieli, to byśmy bardziej się skupiali, gdzie lecieć, co robić, no nie?
Naprawdę, naprawdę, bez kitu.
A nie na takie typowe naparzanie między sobą.
No stary, przecież my byśmy to wygrali z palcem w dupie, proszę cię.
No, bo szybko zaczęliśmy wbijać, kiedy już wiedzieliśmy, o co biega, nie?
Ja myślałem, że właśnie głównie chodzi o pokonywanie tych dużych, tak? Żeby punkty nabijać, a to chodziło zupełnie o coś innego.
No.
Ale dobra, kuźwa, leveli zdobytych w cholerę.
Trudno się mówi. <laughs>
Będzie nie, komandor trzeci nie będzie, sorry.
Mm.
<laughs>
<laughs> Ja coś tam wbiłem sobie punktów.
Jeszcze te wieżyczki by się przydało ogarnąć, bo one są przydatne.
Kredyty są.
Jedne leczą, jedne zabierają chyba tamtym nawet życie, bo tam dodają.
Mhm. Znaczy, nam by się bardziej przydały takie, żeby naparzać w innych, wiesz?
Też, ale to w innych takich miejscach się tam buduje. Bo jak właśnie rozwalałem tą wrogą, to ona się regenerowała po prostu.
Mhm. No.
Nie mogłem jej dobić jakby, nie?
No bo one mają te tarcze jakieś dziwne.
Nie wiem, miała kurde...
To trzeba rozkminić, bo to w końcu jest moba, no nie, a nie jakaś taka pierwsza lepsza gierka.
No, no, no. Ale naprawdę, naprawdę jest moc, kurde.
Także no.
<laughs> Jakiś challenge nawet tutaj zrobiłem.
No.
Nawet nie wiem, o co chodzi.
Okej.
<laughs>
Także to był Battleborn. My już kończymy <laughs> odcineczek, zobaczyliście, jak to wygląda.
Ale masz już drugi poziom też. <laughs>
Ta gierka za jakiś czas powinna wyjść, ewentualnie już teraz można gdzieś na stronce próbować zdobyć właśnie dostęp, bądź kupić.
Tak, tak.
Nie wiem, jak to w sumie jest, bo dostaliśmy te kody.
Tak.
Także jeszcze podlinkujemy coś tam w opisie.
Jak będziemy wiedzieć więcej, to na pewno wam coś powiemy, no. <laughs>
Tak. <laughs> A teraz dziękujemy za oglądanie. Jeśli wam się podobało i byście chcieli w przyszłości jakieś odcineczki z tej gry, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Zapraszam was też na kanał LJ'a, zapraszam też na mój kanał, do subskrypcji.
I Facebook, Instagram, pamiętajcie.
Tak, Facebook, Instagram, wszystko w opisie na dole.
Social media. <laughs>
Social media. Dokładnie tak.
Ale musicie przyznać, że szło nam dobrze. Jak już się ogarnęliśmy, to cisnęliśmy ładnie, no.
Tak.
<laughs> A na początku to była czysto naparzanka.
A nie tylko, że dobra, zabić tego, zabić tego.
Ale naprawdę, nawet, że jest taka niby chaotyczna gierka, bo jednak wiadomo, na pierwszy rzut oka, kurde, o co chodzi w ogóle, nie wiadomo o co chodzi, to jednak naprawdę da się ogarnąć.
No.
Ja jestem sam w szoku, bo ja nigdy nie byłem jakby zwolennikiem takich gier, nigdy nie ogarniałem właśnie tego typu gier, a tutaj naprawdę jakoś to wszystko było na tyle intuicyjne, że kurde, ile?
Mhm.
Idziesz i ciśniesz po prostu, nie?
No.
Jedynie ewentualnie się czasami mieszałem, czy to jest mój, czy to nie mój, ale jak się podświetla na czerwono, to mój.
Mhm.
To nie mój. <laughs>
No, ale to dłużej pograć już po prostu od razu, wiadomo, nie?
No. I tak zaraz jakieś prosy, kurde, będą w to grać. Zaraz jakieś zawody zrobią, kurde.
No, zaraz wejdziemy, nie? Już padamy, no na spawnie będą nas zabijali, nie? <laughs> Jakieś dwa kurczaki wlecą, będą nas biły, nie? <laughs>
<laughs>
Kto kojarzy do czego nawiązanie, to spoko, nie? <laughs> Tak, u LJ taka akcja była.
Tak, tak.
Dobra, także dzięki za oglądanie, na razie i cześć!
Hej!
Żółwik!